Dobry wieczór, drogie wiedźmy, dobry wieczór, drodzy wiedźmini, albo dzień dobry, w zależności od tego, kiedy mnie będziecie oglądać. Postawiono mi zadanie zrobić czar skuteczny, a filmik krótki i postaram się temu sprostać. E, słuchajcie, więc taki naprawdę najbardziej esencjonalny rytuał, gdzie składniki będą proste, będzie ich mało, film będzie stosunkowo krótki, a rytuał będzie bardzo potężny. Będziemy pracować z duchami przodków, z waszymi przodkami, z przewodnikami duchowymi i z aniołami, bo skoro mało składników, to musimy mieć jakiś wzmacniacz, <laughs> tak, do tej magii. I słuchajcie, nie ma to nic wspólnego z wywoływaniem duchów. Pracujemy z kanałem rodowym, przez co potęgujemy moc rytuału i będzie to rytuał, który możecie używać w sytuacji, kiedy chcecie przywrócić harmonię, odzyskać bezpieczeństwo finansowe, przywołać porządek do swojego życia, sprowadzić miłość. Wszystko, co chcecie, możecie tutaj mieniać, tylko nie wszystko naraz, tylko rytuał raczej centralizujemy na jedną prośbę, ale ja Wam podaję bazowo, jak to zrobić, natomiast do tego rytuału będziecie mogli używać próśb, jakich Wy chcecie, konkretnie pod daną osobę. O tym, czego będziemy potrzebować i jak się taki rytuał wykonuje. Rytuał bardzo, jeszcze raz podkreślam, skuteczny. O tym za chwileczkę. I jeszcze raz podkreślam, pracujemy z potężnym kanałem rodowym, więc trzeba skupić się na myśleniu o tych, których kochacie, o Waszej linii rodowej, bo to jest otwarcie potężnego, takiego, wiecie, wodospadu Niagara energii, która będzie Was prowadziła na ścieżce do Waszego celu. Więc teraz o tym, czego będziemy potrzebować. Tak więc, czego będziemy potrzebować? Najprostszy rytuał, tak jak obiecałam, więc podstawowe, bazowe składniki. Zaraz będę tłumaczyć co, dlaczego, ale podaję najpierw, co potrzebuję, czego potrzebujemy. Oliwa z oliwek, najprostsza oliwa z oliwek. Mięta. Ja używam świeżej, Wy możecie użyć suszonej i nie mówcie, że nie ma, w każdej aptece jest.
Biała róża, zaraz będę tłumaczyć, dlaczego pracujemy z bielą. Biała róża, zapałki i kadzidło sandałowe. I teraz, moi drodzy, już tłumaczę, bo jak wiecie, ja lubię wytłumaczyć, dlaczego, czego używacie. Po pierwsze, świeca, dlaczego biała? Dlatego, że biały kolor symbolizuje czystość, symbolizuje równowagę, oczyszcza i usuwa negatywne wpływy, a my chcemy pracować tylko z światłymi duchami, rozumiecie? Więc na wypadek, gdyby nam tutaj ktoś chciał zamieszać z braci ciemnych, biała świeca będzie stanowiła zaporę dla sił nieczystych. Biała, biel. Podobnie przy róży. Dlaczego walec? Dlatego, że, moi drodzy, jeśli chodzi o walce, one są idealne do przedłużania energii działania rytuału, kumulowania, stabilizacji energii, więc taki gruby walec jest wspomaganiem, przedłuża działanie naszego rytuału. Mięta? No, wszyscy ci, którzy mnie znają, wiedzą, moje ulubione ziele, mięta, przepięknie pachnie, ale przede wszystkim otwiera nam bramy do innych wymiarów. Tak jakby spalanie mięty też może powodować właśnie otwieranie przestrzeni, tunele robi, wiecie, takie do wskoków stąd tam i na odwrót. Więc mięta być musi, bo będziemy wołać z tamtej strony naszych przodków, naszych przewodników duchowych, anioły, tak? Będziemy stukać za kurtynę. Dlaczego oliwa z oliwek? Od wieków oliwa z oliwek używana jest do ofiarowania na ołtarzach dla bogów, dla honorowania właśnie przodków, dla mm, wszystkich uświęconych celów od wieków. Oliwa z oliwek zrobiona, czyli oliwki złą-, z, związane są z planetą Słońce, z elementem ognia, męska energia, potencjał daje nam taki do przyciągania wszystkiego, co dobre, do ym, honoru, do splendoru, do szczęścia, do chwały, do ochrony, więc to jest bardzo mocny, bazowy olejek. Tylko pamiętajcie, że ten, który używacie do celów magicznych, nie używacie potem w kuchni, tak? Magiczne w jakimś naczynku do magii, nie do jajecznicy potem, <laughs> moi drodzy. Okej. Teraz tak, biała róża. Róża zwykle kojarzy się, wiadomo, z rytuałami miłosnymi, ale róża jest to kwiat, który, którego płatki bardzo często używamy w rytuałach, aby ochronić nas przed złym okiem, bo ona w ogóle przyciąga miłość, szczęście. Roślina związana z Wenus, z elementem wody, Ma żeńską energię piękną, ma również odniesienia do Afrodyty, do Adonisa, do Erosa, ale przede wszystkim potencjał do przeganiania złego i przyciągania szczęścia, oczywiście w miłości też, ale przede wszystkim do przyciągania szczęścia, pięknych energii. Dlaczego biel? Dlatego, że czyste nasze intencje, dlatego, że szacunek, dlatego, że pokora dla naszych przodków, tak? I teraz będziemy, aha, no i kadzidełko sandałowe, a sandał przede wszystkim jest to kadzidło, które wprowadza wyciszenie, wewnętrzny spokój, refleksja, równowaga, święte energie, bardzo święte, a my chcemy oferować pogodną przestrzeń naszym przodkom, naszym opiekunom, których tu zawołamy. I co robimy najpierw? Najpierw bierzemy naszą miętę, otwieramy bramy wymiarów. Bierzemy miętę w ręce i mówimy: błogosławię tę roślinę i proszę jej ducha, aby pomógł mi otworzyć bramy do innego, do innych wymiarów. Niech usłyszą mnie ci, których wołam. I bach, układamy naszą miętę na talerzyku. Pięknie pachnie, słuchajcie, tak? Teraz świeca. Będziemy pracować ze świecą najpierw. I tutaj bardzo krótki, bardzo treściwy taki tekst do błogosławieństwa. Kładziecie ręce tak, bo tu ma iść wasza energia, która podąża za uwagą, tak? Patrzycie na świecę i mówicie: proszę moich przodków i wszystkie opiekuńcze duchy, aniołów i przewodników duchowych, przybądźcie i usłyszcie moją prośbę. Proszę spójrzcie na moje problemy. I tu wymieniacie, nie wiem, choroba, rozumiecie, brak pieniędzy, um, nie wiem, kłopoty rodzinne, wymieniacie tutaj. Dalej mówicie: i pomóżcie mi uzdrowić sytuację w najlepszy dla mnie sposób. Niech zostanie w moim życiu przywrócony ład, spokój, porządek, możecie powiedzieć bezpieczeństwo finansowe i tak dalej. Wszystko to, z czym tu pracujecie, tak? Ale baza jest, niech zostanie w moim przywr- życiu przywrócony ład, spokój. I tutaj dodajecie, co chcecie wprowadzić. Niech powróci lub przyjdzie do mnie miłość, bo jeżeli chcecie, żeby powróciła, bo jej gdzieś tam zagubiła do Was drogę, to mówicie powróci. Jak jesteście zupełnie samotni, to mówicie, że niech przyjdzie do mnie miłość, tak? Niech powróci zdrowie i siły. Proszę o uzdrowienie. No prośby należą do Was, rozumiecie? Ale baza jest taka, że jeszcze raz powtórzę, proszę moich przodków i wszystkie opiekuńcze duchy i aniołów i przewodników duchowych, przybądźcie i usłyszcie moją prośbę. Proszę, spójrzcie na moje problemy, tu je wymieniacie, i pomóżcie mi uzdrowić w sytuację w najlepszy dla mnie sposób. Tutaj wkładacie to, co chcecie uzyskać. Potem mówicie: dziękuję Wam za wysłuchanie i za Waszą pomoc. Teraz bierzecie oliwę z oliwek I trzykrotnie trójka, cyfra kosmicznej doskonałości i wezwania wyższych wymiarów, tak jak w chrześcijaństwie mówi się tak o Trójcy Świętej, tak naprawdę chodzi o to, że wzywamy trzy boskie przestrzenie. I teraz mówicie tak, jeden raz lejecie po świecy i mówicie tak: namaszczam tę świecę celem zamanifestowania się cudów w moim życiu. Drugi raz lejecie i mówicie: namaszczam tę świecę celem zamanifestowania się cudów w moim życiu. I trzeci raz lejecie suto i mówicie: namaszczam tę świecę celem zamanifestowania się cudów w moim życiu. Teraz będziemy błogosławić olej z oliwek. Bach, ręce znowu, tędy idzie energia. Patrzycie na oliwę i mówicie tak. Błogosławię ten olej z oliwek przy pomocy moich przodków i aniołów, którzy, który, którzy przybyli. Niech czyni swoją powinność. Olej, tak? Niech dzieją się cuda. Niech, i tutaj mówicie raz jeszcze, czego pragniecie, czyli niech przyjdzie miłość, tak? Niech powróci zdrowie, niech uzdrowi się moja sytuacja finansowa. Bach! Teraz bierzecie różę i tu będzie śmiało, obrywamy, bo potrzebujemy płatki. Mam nadzieję, że to widać, tak? I mówicie tak. Błogosławię i energetyzuję tę różę swoją miłością i szacunkiem. Niech stanie się miłym darem dla tych, których dziś przywołałam do pomocy. Niech poczują moją wdzięczność i mój szacunek. Poprzez eteryczną substancję zawartą w płatkach róży składam im podziękowanie za przybycie. I różę, jej płatki umieszczacie po całości. Może się oczywiście maczać w oliwie naokoło. Tutaj, ponieważ to jest oferowanie, nie musicie się już martwić, czy w prawo, czy w lewo, bo to jest jak gdyby ofiara, tak, dla aniołów, dla przodków, dla wszystkich tych, którzy przybyli Wam do pomocy, rozumiecie? Umieszczacie to na talerzyku. To się pięknie klei, bo tutaj oliwa nam swoje zrobiła. Ok. Nasuto. I teraz bierzecie kadzidło, zapalacie je I mówicie: błogosławię i energetyzuję to kadzidło swoją miłością i szacunkiem. Niech staje się miłym darem dla tych, których dziś przywołam do pomocy. Niech poczują w jego woni moją wdzięczność i mój szacunek. Poprzez eteryczną substancję zawartą w tym kadzidle składam Wam podziękowanie za przybycie. Bach. Zapalacie teraz świecę, zapalacie kadzidło i mówicie: to się dokonało, a więc tak jest. Bach! Koniec czaru. Koniec czaru, ale oczywiście rytuał dopiero wy-, będzie wybrzmiewał. Słuchajcie, to jest bardzo prosty, ale bardzo potężny rytuał. Jeśli macie zdjęcie przodków bądź aniołów, możecie umieścić je pod talerzykiem. Chodzi o to, żeby po, po, podczas przywoływania Waszych przodków, podkreślam, nie jest to wywoływanie duchów, pracujecie z kanałem rodowym, z tych, którzy Was słyszą, jesteście krwią z krwi, jesteście potomkiem, słyszą Was zawsze, widzą Was, jeśli jesteście w potrzebie. Poprzez przywoływanie ich pomocy honorujecie ich, oddajecie im cześć i szacunek, tak jak jakbyście um, robili to, czyniąc, odwiedzając ich groby na cmentarzu, tak? Tych, których nie macie w pamięci, nawet aktywujecie pełny kanał rodowy i stamtąd płynie siła, moc i pomoc do Was. Te prośby oczywiście nie powinny być błahe, nie wywołujemy przodków ym, dla byle powodu, z całym szacunkiem podchodzimy do nich, ale sięgajcie po ten rytuał zawsze wtedy, kiedy jesteście w kryzysowej sytuacji. Niech Wasz ród Was usłyszy, niech aniołowie Was usłyszą i niech moc będzie z Wami. Powodzenia! I papa, pa, i bye bye.